Prima Power Central Europe jest spółką córką dużej grupy Prima Power. Prima Power z kolei jest dywizją maszynową firmy Prima Industrie, która jest notowana na giełdzie papierów wartościowych w Mediolanie. Operujemy na całym świecie. Tutaj w Polsce nasz oddział oferuje sprzedaż urządzeń do obróbki blach oraz ich wsparcie posprzedażowe. Targi Poznań I T M mają swoje stałe miejsce w naszym kalendarzu imprez. W tym roku zestawiamy dwie koncepcje produkcji cięcia laserowego. Zestawiamy produktywność dwadzieścia cztery godziny na dobę z szybkością wycinania. Oprócz maszyn do cięcia laserowego prezentujemy produkt również nowej, nowej generacji. Jest to maszyna Punch Genius, która powoli zastępuje nasze starsze modele maszyn. Charakteryzuje się bardzo dużą szybkością wykrawania. Jest to maszyna rewolwerowa.
Na tym stanowisku prezentujemy Państwu maszynę Platino Fiber. Maszyna wyposażona jest w źródło dwukilowatowe. Mimo że maszyna jest urządzeniem zaawansowanym i potrafi sprostać najbardziej skomplikowanym zadaniom, sam interfejs użytkownika jest bardzo czytelny oraz interaktywny. Użytkownik ma możliwość wpływać na zachowanie maszyny nie tylko z poziomu oprogramowania, ale także z poziomu konsoli. Pełna kontrola procesu przez okno, które jest zamontowane w drzwiach frontowych Platino. Pozwala to na kompletną kontrolę tego, co dzieje się w środku. Wymiary maszyny są bardzo niewielkie. Dzięki nowej budowie udało nam się jeszcze bardziej skompresować i tak dotychczas niewielkie urządzenia, które oferowaliśmy celem oszczędzania powierzchni naszych klientów. Standardowo maszyna wyposażona jest w zmieniacz palet, który tutaj dla Państwa wyposażyliśmy w system załadunku i rozładunku. Podczas gdy maszyna wycina, system ten zarządza blachą załadowczą oraz rozładowczą, która może pełnić rolę takiego małego magazynu blachy. Laser Genius to bardzo podobna koncepcja, z zewnątrz wydająca się być taką samą, jednak cała magia, która drzemie w tym urządzeniu, znajduje się w środku. Jeszcze mniejsza kabina, Ten sam dopracowany panel operatorski, ale dużo większe możliwości, ogromne prędkości, bardzo duże przyspieszenia i największy zakres obrabianych materiałów. Opracowane przez nas przekucia stali czarnej w połączeniu z systemem Piercing Done. Maszyna przeprowadza detekcję, czy wiązka lasera przeszła na drugą stronę materiału, czy maszyna cały czas się przepala. Dzięki temu nie musimy martwić się o statyczne ustawianie parametrów maszyny, ponieważ ta maszyna dzięki temu, że kontroluje się w czasie rzeczywistym, sama uczy się kolejnych cykli.
Przede wszystkim nasze maszyny wyróżnia podejście do ekologii. Są one urządzeniami, które współgrają z ekologią, napędzane są silnikami serwoelektrycznymi. Zapraszam każdego do odwiedzenia naszego demo roomu, gdzie będzie można się zapoznać z tymi maszynami z bliska.